Może pan usiąść na chodziku? Jak pan sobie życzy. Czy na chodziku będzie wygodniej, czy na ławeczce?
Tak bardzo chciałam zrozumieć, czym jest moja samotność. Szukałam odpowiedzi, a ona nie chciała puścić, trzymała mnie mocno. Wysłuchiwałam porad zapewnień, wszystko będzie dobrze, tak mi ciebie szkoda, życie płynie dalej. Czekałam na pocieszenie, nadejść nie chciało, więc płakałam sama.
Przede wszystkim na początku, co było niedogodnością dla naszych seniorów, pensjonariuszy domów pomocy społecznej, żeśmy zamknęli te domy po to, żeby uchronić przed zakażeniem. I nam się udało, bo rzeczywiście patrząc przez skalę roku, przez zamknięcie tych domów, bardzo mało seniorów umarło na COVID-a, pensjonariuszy. To jest jedna rzecz. Chcieliśmy w tym ciężkim okresie dla seniorów, nie tylko pensjonariuszy, ale w ogóle seniorów w mieście, na początku stworzyć im w tym trudnym czasie jak najlepsze warunki do życia. Żeśmy uruchomili jako pierwsi w Polsce możliwość robienia zakupów dla seniorów, po to, żeby nie wychodzić w tłum. To się spotkało na początku z bardzo dużym, dobrym przyjęciem, bardzo wielu seniorów z tego korzystało. To były oczywiście zakupy najważniejszych artykułów tego bieżących potrzeb, czy jedzenie, żywność oraz środki higieny i lekarstwa.
O, nieba i ziemi król, o, nachyla się do mych stóp. O, jeżeli tak musi być, to ja przyjmuję to, co masz dla mnie. O, nieba i ziemi król, o, Nachyla się do mych stóp.
Spotkaliśmy się w dzień przed świętem Bożego Ciała, czyli tym dniem, który do tej pory w Polsce był uważany za omalże święto narodowe, gdzie się wychodzi na ulicę, rozstawia się ołtarze, odprawia się msze na ulicy, dziewczynki sypią kwiatki i wszystko to dzieje się dlatego, żeby zamanifestować swoją wiarę. Tak było w całej Polsce wierzącej.
Pusty stół, sucha studnia, jestem głodna, chce mi się pić. W żyłach płynie porzucenie, słabe serce przestaje bić. Chowam się przed samym sobą, życie w drodze mija mnie. Niespełnienie goni cele, wstyd mi, że nie daję rady. Daj mi pić, daj mi pić, wodą żywą wypełnij serce. Daj mi pić, daj mi pić, głębią jesteś, głębia woła mnie. Dłużej już tak nie wytrzymam, czuję, jak oddalam się od zamiarów, które miałam, tylko strach odwiedza mnie. Woda żywa to lekarstwo na pragnienie pustych serc, tylko ona mnie ukoi, wierzę, że uzdrowi mnie.
Teraz wydaje się, że wychodzimy z pandemii. Wszyscy seniorzy w mieście Poznaniu mieli możliwość zaszczepienia i cały czas mają. Bardzo serdecznie do tego zachęcam, bo to jest najlepsza, najskuteczniejsza metoda walki z tą pandemią. I korzystając z okazji życzę wszystkim seniorom, wszystkim starszym mieszkańcom miasta Poznania zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
Koncert ten był takim koncertem serca, chyba powiem najprościej, gdzie dzieliliśmy się tym, co dla nas jest ważne, tym, co Bóg dla nas zrobił, po to, żeby zachęcić innych do pomimo wszystko uśmiechu, do pomimo wszystko życia wiarą, w taki sposób, żeby nie zgubić jego sensu i żeby pójść tam. Niektóre z piosenek mówiły też o tym, co jest dalej, o nadziei i o radości spotkania z tym, który nas tam gdzieś czeka.
Choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, ty jesteś ze mną, z tobą idę dalej, z tobą idę dalej.
Z tobą idę dalej, z tobą idę dalej, z tobą idę dalej. I ostatni raz, choćbym szedł, choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, ty jesteś ze mną, z tobą idę dalej, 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 z tobą idę, zapraszam, z tobą idę dalej, z tobą idę dalej, z tobą idę dalej, śpiewajmy, z tobą idę dalej, z tobą idę dalej.